Pierwszy jasnogórski zlot rowerowy CZEWA BIKE FEST cieszył się ogromnym powodzeniem i było naprawdę mnóstwo atrakcji. W piątek wieczorny przejazd rowerowy ulicami miasta z częstochowską masą krytyczną. W sobotę od rana rodzinne wycieczki rowerowe, wycieczki z przewodnikami. Następnie pokazy Sound of Gravity z Kamilem Kowędziowskim i Szymonem Goćkiem. Wieczorem koncert TD wraz z wycieczką rowerową właśnie z tym raperem. I w niedzielę to, co najważniejsze, spotkanie wszystkich rowerzystów na mszy świętej na Jasnej Górze. Msza święta z poświęceniem rowerów i rozpoczęciem sezonu rowerowego w województwie śląskim. Następnie na Placu Biegańskiego pokazy Jonasza Pakulskiego i jego strefy zakręconych rowerów. Naprawdę masa atrakcji i mnóstwo organizatorów, współorganizatorów, partnerów i sponsorów tej imprezy. A ja serdecznie z tego miejsca dziękuję partnerom, którzy może niekoniecznie rowerowi, a jednak włączyli się w tą rowerową inicjatywę. Na przykład firma IVEL, która bardzo nam pomagała w organizacji, włączyła się również ze swoim stoiskiem promocyjnym w tą naszą imprezę i jest cały czas z nami rowerzystami. Serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy Wam za tak duże zainteresowanie.
Cieszymy się, że mogliśmy Was gościć na naszym stanowisku.
Zadbaliśmy o to, żeby w trakcie rozmów z rodzicami dzieci też miały co robić i uważamy, że był to strzał w dziesiątkę.
Liczymy na to, że spotkamy się za rok i będziemy mogli Was zaskoczyć kolejnymi atrakcjami. Do następnego!